Z tej strony Super Siema, z tej strony Super Luigi P L, witam was na, na serwerze Jaś M, na serwerze VertisCraft i tutaj jest oczywiście fajnie. V I P, V I P mają swój kit. Normalny gracz dostaje je akurat taką zbroję. Ochronę dwa. Nogawice, kolcze, kolcza, tą zbroję wszystko na ochronę dwa. Miecz na ostrość dwa. Żelazny kilof na wydajność i to. I to jest nasz youtuber też jeden. No i tutaj widzimy serwer, nasz cały spawn. I poz-, pozdrówcie i o YouTube'a. No i tutaj y, widzimy sobie fajne tutaj y, warpsa, to tutaj mam komendy nasze. A więc, y, mamy tutaj swoje y, te rzeczy. I tutaj widzimy, że tutaj jest P V P. I tutaj jest, są mode-, admini, moderator, Kapsek, ar-, architekt, D J Crafting, y, y, właściciel Piotr P L, admin Power G S, H, Hat admin Albert, admino Adamo, yy, i moderator Kreda dwa, dwa, dwa tysiące. Tak. I widzimy, że tutaj jest zimowy biom, wszystko zbudowane i na P V P. Ok. Warp. Akurat admina zaprasza na P V P i idziemy. trzy, trzy, dwa, jeden. No i tutaj mamy nasze P V P i widzimy, no i tutaj widzimy swoje rzeczy. I tak tutaj jest zakaz używania speed flee i wchodzimy. I tutaj wchodzimy na P V P. Kurde, topię się. Ła, ła, ale się. Da, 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 da. O, zabiłem go. Kim ja jestem? Jestem zwycięstwem. Lol. Dobra, i wygrałem z y, adminem. I tutaj mamy P V P. Tutaj mamy, jak widzicie, oto. Y, I on tam mieczyk, o. Ciekawe, czy mnie będzie chciał klepać. Kolejny raz zabiłem admina z czterema serduszkami. E, dobra, napiszę mu, że idę dalej napisać. Idę dalej pokazywać serwa. Dobra, to tak idziemy na... Ach.
Um, Dobra, i mm, widzimy, tutaj możemy mieć swoje własne wyspy. I tutaj są komendy Survival Fire, Firecraft, Survival plus Gildie. Tutaj mamy naszego youtubera Lekiciusia Playa i adminów bardzo lubię tutaj, są bardzo fajni. Pole, polecam was, wam wejść na ten serwer i dzień dobry, tutaj mamy wszystkie, jak widzicie, informacje i regulamin. I tutaj mamy dość strefa V I P i wejście tylko dla V I P-a. No i tutaj mamy Adamo, Adamo, gdzie jesteś? Cześć, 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 cześć. No i idziemy sobie tutaj, tu i tutaj sobie są P V P i ustawienia innej gildii. Możemy tutaj mieć gildię i M S D nagrywasz. Tak, mm, tak. No i dobra, tutaj mamy akurat nasz serwerik i mm, co mogę powiedzieć, zarąbisty serwer, polecam wam i proszę wejść na serwer. Ja wam bardzo proszę, proszę o wejście na ten serwer i tu jest Adamo i po, pożegnajcie. I tutaj możecie mieć w, te działki i, i do widzenia. Pa, pa.